Dzień dobry, witam Państwa na covidowej wycieczce po szkole filmowej. Jest to unikalna okazja, żeby pokazać, jak wygląda szkoła zamknięta nawet dla studentów. Będziemy mogli wejść, zobaczyć. Zapraszam. Chodźmy. Tutaj znajduje się budynek rektoratu, czyli budynek A, w którym urzęduje rektor, obecnie pani rektor Milenia Fidler. Budynek właściwie zaraz po wojnie był bardzo ważny, ponieważ tutaj mieściły się różne instytucje, nie zawsze miłe dla przeciętnego obywatela Polski Ludowej. Różnego rodzaju urzędy, w tym bezpieczeństwa. Tam dalej była nawet katownia, wcześniej Kripo, a potem już UB. Ale po wojnie tutaj znajdowała się redakcja. Po jakichś przepychankach dotyczących tego, co ma się znajdować w tym budynku, ostatecznie zadecydowano, że będzie tutaj szkoła filmowa. Szkoła filmowa, która wówczas w latach 40. miała taki nie do końca uregulowany status. Mianowicie była to szkoła, która z jednej strony miała kształcić reżyserów, ale też operatorów. Operatorzy byli kształceni w Wyższej Szkole Plastycznej w Łodzi. Tam na początku znajdował się dziekanat, wydział cały Wydziału Operatorskiego, a później, kilka lat później, w tym budynku obok, który to był budynkiem gimnazjum, pojawili się aktorzy z filii Warszawskiej Szkoły Teatralnej. Na końcu w 1958 roku oficjalnie szkoła została połączona w jeden organizm, który stał się znaną do dzisiaj Łódzką Szkołą Filmową, czyli Państwowa Wyższa Szkoła Filmowa, Teatralna i Telewizyjna w Łodzi. To tutaj znajduje się dziekanat Wydziału Reżyserii i Wydziału Operatorskiego, filarów Szkoły Filmowej w Łodzi. Zresztą, mówiąc filarów, od razu inne wydziały by zaprotestowały. Tak, szkoła jest konglomeratem różnych specjalności i tak naprawdę jest swoistym przemysłem filmowym w pigułce. Mamy tutaj wszystko. Mamy tych, którzy wymyślają scenariusze, reżyserują, filmują, a na końcu sami sobie to wszystko oglądają. Zapraszam. Tutaj jest gablota znamienitych absolwentów, ponieważ właściwie wszyscy, którzy coś znaczą w polskiej kinematografii, byli absolwentami tej szkoły, albo przynajmniej się otarli o nią, będąc później na przykład wykładowcami w Szkole Filmowej w Łodzi.
Tutaj znajdują się słynne schody szkoły filmowej. To jest to miejsce, gdzie niegdysiejsi studenci oczekiwali na zajęcia. Na górze jest sala kinowa. Obok sali kinowej znajdowały się łóżka, bo był akademik dzielący się ścianą, przez ścianę z salą kinową kina szkoły filmowej. A tutaj to było jedyne miejsce, gdzie można było usiąść na tym korytarzu. I co najważniejsze, kiedy się czekało na zajęcia, w tym miejscu był bufet, w którym można było również kupić piwo. W związku z tym tutaj właśnie koncentrowało się życie towarzyskie później bardzo dobrze znanych twórców filmowych. Jesteśmy w tej chwili przed budynkiem Z. Budynkiem, który jest główną siedzibą Wydziału Operatorskiego i Wydziału Reżyserii. Tutaj znajdują się sale wykładowe, ale co najważniejsze, tutaj znajdują się dwie hale produkcyjne i być może w ogóle najważniejsza rzecz, najważniejsze miejsce, a mianowicie bufet szkoły filmowej. Pani Małgosiu, coś jeszcze się kupi? Czy już wszyscy są już w domu?
Tak, nie, nie. Nie, jeszcze jesteśmy. Ale tylko dzisiaj.
Jeszcze? A potem już nie będzie pani?
Nie, zamykają.
Zamykamy? Szkołę filmową zamykamy?
Nie wiem, jak szkołę, na pewno gastronomię w szkole.
To już jest koniec świata.
Zdecydowanie tak.
Jerzy Toeplitz. Człowiek, który jest legendarnym założycielem szkoły filmowej. Choć są pewne kontrowersje na gruncie najnowszych badań filmoznawczych, jak to tak naprawdę było. Ale od 1958 roku na pewno on rządził szkołą filmową w Łodzi. Wchodzimy do hal zdjęciowych. To jest miejsce, gdzie powstają etiudy operatorskie, reżyserskie, gdzie budowane są scenografie, gdzie tak naprawdę całe grono ludzi pracuje po to, by studenci realizowali filmy później nagradzane na całym świecie. Zapraszam. Chyba są jakieś zajęcia, bo widzę, że się pali światło. O, jest pierwszy rok reżyserii. Zajęcia z filmu fabularnego. A tutaj znajduje się być może serce hal zdjęciowych, czyli magazyny. Magazyny ze scenografią, sprzętem elektronicznym, kamerami i wszystkim, co jest potrzebne, żeby zrobić dobry film. Zobaczcie, mało kto tutaj może wejść. To są zastawki, z których buduje się scenografię, na przykład na zewnątrz domu, po to, żeby taka fasada domu mogła zagrać w filmie. Tu są drzwi, drzwi donikąd.
Obok powinien znajdować się magazyn, w którym te wszystkie rzeczy są przechowywane. Zobaczmy. Niestety również to miejsce jest zamknięte. Jesteśmy w budynku Nowych Mediów. Na recepcji. Tutaj wydawane są klucze do wszystkich sal. Nawet pani założyła maseczkę.
Oczywiście, nawet jak mam szybę, to wolę być bezpieczna.
A co teraz z nami będzie?
Nie mam pojęcia. Pewnie nie będzie zajęć.
Teraz jesteśmy w piwnicy budynku Nowych Mediów. To jest miejsce, gdzie nieczęsto trafiają wycieczki. Mamy jedyną taką możliwość, żeby zobaczyć archiwum filmowe. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nikogo nie ma. A niedługo już w ogóle nikogo nie będzie.
Też tak prawdopodobnie może być.
Jest zamknięte.
No nie, wszystko jest pozamykane.
No i teraz mamy taki czas, kiedy wszystko będzie zamknięte. No i tak właśnie tak to wygląda. Zajęcia przenoszą się do internetu. Wydawać by się mogło niemożliwe, ale właśnie tak będzie. Pani Małgosiu, w takim razie poproszę ostatnią bułeczkę.
No. No ale jeszcze będzie czas.
Będzie czas? Będzie dobrze?
Pora. Kiedyś będzie.